Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj mam przyjemność zrecenzować drugą książkę M J'a DeMarco, autora Fastlane Milionera Unscripted, która jest już dostępna w polskiej wersji językowej. Zapraszam. Widzicie, czytam ponownie tą książkę, już ją raz recenzowałem na kanale, może pamiętasz, może nie pamiętasz, możesz zerknąć na tą recenzję sprzed bodajże trzech lat, chyba w dwa tysiące siedemnastym ją kręciłem, tuż po przeczytaniu angielskiej wersji tego dzieła, Fast, e, Unscripted M J'a DeMarco. Też teraz, gdy czytam ponownie tą książkę, wspomnienia wracają, bo pamiętam, że czytałem pierwszy raz tą angielską wersję, gdy byliśmy na Malcie z żonką, tam piękny czas, w autobusach sobie czytałem e-booka. Właśnie Unscripted w oryginale. I teraz odezwały się do mnie Złote Myśli, które wydają tą książkę, że jest polska wersja, żebym, że, że mi podeślą, żebym zrecenzował, e, czy zrobił film. I chętnie, z, chę-, z chęcią się zgodziłem, bo jest to książka, którą warto przeczytać. Ze względu na to, że sam Fastlane Milionera jest mocno skupiony na biznesie, na tworzeniu biznesu, na wybraniu tej ścieżki fast lane, a nie slow lane, a nie sidewalk. A tutaj mamy trochę szerzej opisaną całą sferę myślenia wokół tego, jak mm, tak jakby skrypt, czyli paradygmat, w którym żyjemy, chce nas wcisnąć z powrotem na ten sidewalk czy slow lane i że wiele rzeczy wokół naszego życia, mm, takie jak rozrywka, czas wolny, nazywanie dni, wkładają nas z powrotem w mm, ten paradygmat pracuj dziewiąta do siedemnasta, do sześćdziesięciu pięciu lat, siedemdziesięciu i będziesz miał potem emeryturę, to odpoczniesz. Em, w tej książce mocno atakuje ten schemat M J DeMarco, wręcz można powiedzieć, że wali jak obuchem, jakie to jest złe, jak, em, też cały system edukacji w sumie tworzy z nas takich właśnie zeskryptowanych ludzi, którzy jedyne, jaką, jedyną możliwość, jaką widzą, to jest właśnie ta, czyli praca, w której, której nie lubimy najczęściej do sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu lat i emerytura, cieszenie się życiem, e, na starość. Miej nadzieję, że ta emerytura będzie, miej nadzieję, że <laughs> z pracy cię nie zwolni, miej też nadzieję, że, em, pieniądz nie straci wartości. Dużo rzeczy musisz sobie, musisz mieć nadzieję, że dużo rzeczy pójdzie dobrze. I taka nadzieja, jak mówi przysłowie, może być matką głupich.
Popatrzysz na przykład na inflację obecnie w naszym kraju, no to już możesz sobie przemyśleć, ile, jaką wartość będzie miał twój pieniądz, który na przykład odkładasz, tak? E, jaką wartość może mieć twoja emerytura? To są wszystko pytania, które <laughs> pewnie każdy z nas sobie w pewnym momencie zada. I wydaje mi się, że im szybciej sięgniesz po książkę Unscripted, tym szybciej będziesz miał lepszą perspektywę na to, jak sobie na to pytanie odpowiedzieć i jakie działania zacząć podejmować, w którą stronę zacząć iść. Dlaczego nawet ci, którzy nie są przedsiębiorcami, powinni po tą książkę sięgnąć? Wydaje mi się, że niekoniecznie musisz być przedsiębiorcą, żeby wieść bardziej przedsiębiorcze życie. Niekoniecznie musisz być przedsiębiorcą, żeby też zacząć myśleć o zabezpieczaniu swojej przyszłości już teraz i w sposób jakiś bardziej agresywny lub bardziej sensowny, jak, jakkolwiek chciałbyś to nazwać. Biorąc pod uwagę ten cały opis skryptu, on porównuje skrypt do Matrixa, wiesz, tak jak było w Matrixie, coś wyjada z nas energię życiową. Podobnie jest ze skryptem zdaniem M J DeMarco, czyli ten skrypt wyjada z nas energię życiową. Ta energia życiowa to może być kreatywność, to mogą być wszystkie rzeczy, które chcieliśmy kiedykolwiek zrobić, to może być w ogóle poczucie misji, dążenia do czegoś lepszego. I często żyjemy w tej hiperrzeczywistości, o której też on tu mówi, czyli wydaje nam się, że jak będziemy mieć coś, to wtedy jesteśmy już na miejscu. I tak jakby złudzenie tego tworzą studia. Jak będziesz mieć studia, musisz mieć studia, będziesz mieć potem dobrą pracę. Musisz mieć dobrą pracę, potem będziesz miał, będziesz sobie chodził, jeździł na wakacje. Jak będziesz miał to auto, to będziesz taki. Będziesz miał, e, wiesz, tak naprawdę wiele z tych rzeczy, większość z tych rzeczy to są iluzje, hiperrzeczywistość, e, taka aura, efekt aureoli, też znany z psychologii. Po prostu dokładamy tym rzeczom wartości emocjonalne i często dążymy do nich nie dlatego, że chcemy je mieć sami, tylko dlatego, że skrypt nam powiedział, że powinniśmy do nich dążyć, powinniśmy e, po nie biec i poniekąd biegnąc tam jesteśmy nieszczęśliwi, a potem gdy tam dobiegamy, dalej jesteśmy nieszczęśliwi, bo nagle nasza bańka pęka i widzimy, że to super auto, które myśleliśmy, że zmieni nasze życie, nagle nie jest tym super autem, że ten awans, ta pensja, czy ten kolejna, kolejny jakiś milestone skryptowy nie, nie czyni nas dużo szczęśliwszym. Lub patrzymy na nasze życie, czy tam po kupnie domu nagle. Przez kilka miesięcy jesteśmy w raju i nagle znajdujemy się w miejscu, gdzie kupiliśmy dom, mamy dług na czterdzieści lat i, e, <laughs> i jesteśmy uwiązani do skryptowego życia przez to właśnie. Wiesz, to dużo tu jest miejsc, gdzie się warto zatrzymać i zastanowić. Niekoniecznie aż takie agresywne podejście do wszystkich tematów, o których mówi tu M J, jest moim zdaniem sensowne, w sensie niekoniecznie ja bym mógł zaadaptować aż takie podejście agresywne. No ale może to jest też kwestia tego, że bez tego ryzyka, bez tego akceptacji takiej przedsiębiorczości na sto procent, czy dwieście procent, czy pięćset procent, ten efekt nigdy nie będzie też aż taki duży. Któż to wie. Podoba mi się też, że rozbija wiele tutaj tematów, trochę atakuje różnych guru finansowych, rozbija na przykład temat oczywiście odkładanego procenta, mówi, że to nie czyni nas bogatym. Rozbija temat tego, tego budowania biznesu na podstawie pasji, bo czy, czy podążania za tym, co się kocha, bo często jest to mylne. Jest to podejście, które nie zapewnia długotrwałego rezultatu. W ogóle rezultatu nie zapewnia. Wiele rzeczy tutaj weź, zastanów się nad tym, co on mówi, gdy będziesz to czytał. Nie, nie musisz wszystkiego łykać, ale to najważniejszy ten przekaz, czyli to dążenie do wolności, takiej ekstremalnej wolności, przez bycie przedsiębiorcą, przez bycie człowiekiem, który żyje na własnych warunkach. Nawet tu był z przodu dobry cytat Nietzschego, a propos tego bycia panem swojego losu. To jest ważna koncepcja i to jest koncepcja, która sprzedaje tą książkę, wydaje mi się, bo nie, nie, nie masz tu przepisu, jak sobie stworzyć życie idealne. Masz tu podane pewne idee, które pomogą ci myśleć, pomogą ci działać w stronę wolności, która będzie idealna dla ciebie, życia, które będzie idealne dla ciebie. Dobrze, moi drodzy, polska wersja, sięgnijcie po nią, wydana przez Złote Myśli. Wreszcie można ją w Polsce kupić, książkę M J'a DeMarco, Fastlane Milionera, wciąż niedostępny niestety w druku, ale być może wkrótce będzie, dlatego warto by sobie sprawdzić obie te książki. Jak najbardziej polecam, ocena dziewięć na dziesięć. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli chcesz jeszcze więcej kontentu na ten temat, zobacz moją starą recenzję z dwa tysiące siedemnastego. Dzieci płaczą, to jest mój <laughs> sygnał, że trzeba kończyć film. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, cześć.